Cześć. Na wstępie przepraszam, jeżeli będę bardzo się krzywił, ale w tej chwili słońce mam prosto w twarz. Dla kamery to jest korzystniejsza opcja, dla mnie niestety nie, ale nie o tym. Pod koniec marca tego roku wyjechałem z salonu tym właśnie oto sprzętem. W tej chwili mamy koniec, końcówkę października. Niesamowitą pogodę, prawie dwadzieścia stopni. Mhm, obłęd. Przez te mniej więcej siedem miesięcy yy, zrobiłem dwadzieścia tysięcy kilometrów, więc to jest chyba najlepszy moment na pewnego rodzaju podsumowanie. Na początek pytanie, czy żałuję zakupu? Z pełną odpowiedzialnością stwierdzam, absolutnie nie. Jest lepiej niż się spodziewałem, ale spokojnie, to nie będzie jakaś pieśń pochwalna na temat tego motocykla. Postaram się krytycznie podejść i wetknąć mu parę, padnie tu parę cierpkich słów. Część z Was na pewno stwierdzi, przecież to B M W, to musiało się popsuć. No i ciekawe, popsuło się? Niestety tak. Zaliczyło jedną awarię, w sumie drobną. W tej chwili pokażę, o co chodziło. Aha, i pierwsza usterka. Yy, przestało funkcjonować yy, pokrętło, przy czym nie całe, nie działa ruch obrotowy, bo w tej chwili powinno tutaj ściszać albo podgłaśniać radio. Tak jest domyślnie ustawione. Yy, ruch boczny działa, przełącza tryby, ale niestety ruch obrotowy, jego funkcjonalność przepadła. Także jest pierwsza usterka. A więc jak widać, to nie była jakaś tragedia. Całe szczęście ta usterka przytrafiła mi się w drodze powrotnej już z wycieczki w Alpy. Więc tak naprawdę nie odczułem żadnych konsekwencji i zaraz po powrocie z tego wyjazdu motocykl trafił na przegląd właśnie przed przekroczeniem dwudziestu tysięcy i w trakcie tego przeglądu usterka została bezproblemowo usunięta, oczywiście w ramach gwarancji. W potocznej opinii marka B M W nie słynie z jakiejś wyjątkowej bezawaryjności, ale ja muszę powiedzieć, że naprawdę poza tym jednym drobnym incydentem absolutnie nic się więcej tu nie przytrafiło. Wszystko działa w stu procentach, nawet nie odkręciły się żadne jakieś śrubki, nic się nie poluzowało. W stu procentach motocykl zachował sprawność. Oczywiście z tym jednym drobnym wyjątkiem. Na początku wspomniałem, że padnie tutaj kilka cierpkich słów, no więc czas na to. Według mnie najsłabszym elementem w tym motocyklu jest quick shifter i częściowo skrzynia biegów. No to są elementy powiązane ze sobą, wiadomo. Już tłumaczę, o co chodzi. Zmiana biegów z jedynki na dwójkę jest niemożliwa bez użycia sprzęgła. To znaczy da się wykonać tą czynność, jednak towarzyszy temu tak silne szarpnięcie, wręcz można powiedzieć uderzenie. I przypuszczam, że dla elementów układu przeniesienia, na, przeniesienia napędu, no to nie jest zbyt zdrowe. Więc Zmiana z jedynki na dwójkę bezwzględnie ze sprzęgłem. Co dalej? Z dwa na trzy. Też ta zmiana słabo wychodzi, tak mówiąc oględnie. Ja osobiście yy, dokonuję tego ze sprzęgłem. Można to zrobić na samym, samym quickshifterem, ale też jest nieprzyjemne szarpnięcie. To nie tak powinno chodzić. Yy, tym bardziej twierdzę, że właśnie nie powinno tak być, ponieważ wcześniej miałem K T M-a, który też był wyposażony w quickshifter. Mowa, mowa tutaj o K T M-ie Super Adventure tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt. Co prawda tam też z jedynki na dwójkę przebijałem, y, bieg ze sprzęgłem, ale później już można to było robić tak jak trzeba. Tutaj nadal z dwójki na trójkę lepiej użyć sprzęgła. Później jest już jest w porządku. trzy, cztery, cztery, pięć, pięć, sześć i tak samo zbijanie biegów w dół jest już ok. Ale według mnie, no szczególnie właśnie zmiana biegu z drugiego na trzeci, to powinno troszeczkę inaczej działać. Czy w takim razie warto dopłacać do Quickshiftera, ponieważ to jest wyposażenie opcjonalne, mówię tu o wersji Pro. Odpowiem w ten sposób. Jeżeli ktoś do tej pory ma tradycyjne podejście do tego tematu, to mi się wydaje, że rzeczywiście może nie warto. Pozostałym mimo wszystko sugerowałbym jednak wybranie tej opcji, ponieważ tak naprawdę w trasie, przy jeździe, gdzie jednak no, korzysta się z tego wyższego zakresu przełożeń, działa to tak jak powinno i jednak ułatwia jazdę, czyni ją wygodniejszą, bardziej komfortową, a tak naprawdę o to chodzi w tym motocyklu. Drugim elementem, który nie do końca pasuje do całości motocykla, który jest na wysokim poziomie, to skrzynia biegów. Nie jest zła, ale przypuszczam, że ktoś przyzwyczajony do jazdy, szczególnie motocyklami japońskimi, sprawnymi technicznie, to wyczuje, że tutaj jednak zmiana przełożenia wymaga troszeczkę większej siły. To nie jest tak płynne i delikatne jak w innych konstrukcjach. Trzeba się do tego troszeczkę przyzwyczaić. Nie ma dramatu. To nie jest zmiana biegów, nie można porównać do przełączania, nie wiem, zwrotnicy, jak ktoś kiedyś złośliwie mówił. To dotyczyła może dużo starszych konstrukcji. Tu jest nieźle, ale nie wybitnie. O, tak powiem. Czy ten nieszczęsny quickshifter to jedyny minus tego motocykla? Taki poważny? Chyba tak. Ale motocykl ma właśnie dużo takich, kurde, drobiazgów, które potrafią zdenerwować. Przykład numer jeden. Schowki. Bardzo fajnie, że motocykl wyposażony jest w schowki. Do tego schowki zamykane na kluczyk. Mało tego, schowki są blokowane centralnym zamkiem.
Oczywiście, jak to w B M W, to jest to płatna opcja, no bo jak żeby inaczej, no ale jest możliwość. Działa super fajnie. Jeden schowek, drugi schowek zaprojektowany jest do przechowywania telefonu komórkowego. Jest wyposażony, w, tak jak widać, w gniazdo U S B, dzięki któremu możemy podłączyć telefon. Jest możliwość ładowania indukcyjnego. Jest to tak dopracowane, że posiada taką blokadę, żeby telefon nie latał tu niepotrzebnie, nie obijał się. Jest nawet taka fajna tasiemka, dzięki której możemy telefon w łatwy sposób wy-, wyjąć, nie musimy go palcem wydobywać. Schowek wyposażony jest w swój indywidualny układ chłodzenia, tak można powiedzieć. Ma wentylację załączoną czujnikiem temperatury. No, ktoś można powiedzieć, chłopie, co ty chcesz od tego schowka? No co ja chcę od tego schowka? Chciałbym z niego korzystać, a sytuacja wygląda tak, że większość współczesnych telefonów do tego schowka się nie mieści. Mój telefon nie jest jakoś przesadnie duży, ma coś około chyba sześciu cali, więc tak najkrócej mówiąc, to jest fajna rzecz, ale do telefonów sprzed, nie wiem, trzech, pięciu lat, przekątna pięć i pół cala sprawdza się tutaj idealnie, ale wszystko powyżej tego, w okolicach sześciu, a już nie powiem powyżej sześciu, no niestety nie ma tu racji bytu. I tego za cholerę nie rozumiem. Sorry, że tak mówię, ale to naprawdę do szału mnie doprowadza, gdzie ktoś zaangażował naprawdę siły i środki do dopracowania, no naprawdę na wręcz kosmicznym poziomie, bo tak jak powiedziałem, i ładowanie z po kablu, ładowanie indukcyjne, swoje własne chłodzenie, kurde no, centralny zamek. No i ktoś nie pomyślał, że kurczę, współczesne telefony to mają sześć cali, nawet powyżej sześciu cali i niestety tego tutaj nie da się zastosować. To jest taki przykład. Kolejny, jeżeli już jesteśmy przy kokpicie, po prostu nie ma tutaj podświetlenia guzików. W nocy ciemność widzę, ciemność, można by parafrazować słowa z Seksmisji. Trochę dziwne, ponieważ jest tych guzików troszeczkę po jednej i po drugiej stronie. No ja już w tej chwili mniej więcej po omacku ogarniam temat, ale przez pierwsze tam dwa trzy miesiące bardzo często myliłem menu z podniesieniem szyby, a zdarza, zdarza mi się i to wcale nie jednostkowo jeździć nocą i to jest dramat. A jeszcze dziwniejsze jest to, że te przyciski na kierownicy są niepodświetlone, z których najczęściej się korzysta, natomiast te przyciski funkcyjne, do których można przypisać, yy, konkretne skróty z menu, są już podświetlane, więc można, no można, tylko kurczę, komuś zabrakło konsekwencji, żeby doprowadzić temat do końca i zaprojektować podświetlenie wszystkich elementów obsługi potrzebnych w czasie jazdy. To jest dla mnie dziwne, tym bardziej, że yy, takie coś jak właśnie podświetlenie to występuje już, tak powiem złośliwie, w chińskich motocyklach marki na przykład Vogue bodajże, nie wiem czy to się właściwie tak wymawia, za około trzydzieści tysięcy.
Tam są już też podświetlane guziki, jest system bezkluczykowy, jest elektroniczny kokpit, może nie taki jak tutaj, ale to wszystko, tak jak mówię, w cenie za trzydzieści tysięcy złotych, czyli mniej więcej tyle, ile tutaj wyposażenie dodatkowe kosztowało. Drugim tak, drugą taką dziwną przypadłością jest centralny kufer. Sam jako taki, można powiedzieć, że też jest wybitnie dopracowany. Zamek, tak jak wspomniałem, yy, z opcją centralnego blokowania, bardzo wygodny w obsłudze, no jak przystało niby na klasę premium, nie ma patyka, tylko są amortyzatory, jak żeby inaczej. Jest, yy, nie wiem, czy będzie to widać, może tutaj, jest wyłożony miękkim materiałem. W kufrze znajduje się również taki dywanik i to w cenie podstawowej, to nie wymaga dopłaty, to jest szok. B M W dołożyło dywanik do kufra. No trochę żartuję i nabijam się, ale już mówię, o co chodzi. A, jeszcze nie koniec plusów. Yy, tak jak mówiłem, wnętrze wyflokowane, jest dodatkowo dywanik, jest nawet yy, podświetlenie, bardzo fajne, nocą przydatne. Yy, kufer wyposażony jest w dodatkowe światło stopu. Co prawda to jest wyposażenie opcjonalne, w standardzie tego nie ma, ale to pokazuje, jak bardzo się konstruktorzy postarali. No temat trzeba to im oddać, że ogólna użyteczność kufra, wszystko jest tip-top, wszystko jest naprawdę na wysokim poziomie. No to co jest nie tak? Ano, ktoś nie pomyślał do końca, ponieważ to światło stopu i to podświetlenie wymaga doprowadzenia zasilania. No jak to zostało zrobione? No idzie tutaj kabelek. Nie wiem, czy akurat będzie widać w tym słońcu. Idzie tutaj kabelek, który doprowadza napięcie do kufra. I właśnie już ten element powoduje, że kufer centralny jest nie do końca funkcjonalny, ponieważ nie można go zdjąć. Znaczy, odpiąć go można, tylko teraz co zrobić z tym kablem, ponieważ nikt nie pomyślał o umieszczeniu to jakiejś, nie wiem, gniazdka z szybkozłączką, jakiegoś rozwiązania. Jeżeli bardzo będzie nam zależało na odpięciu kufra centralnego, no to musimy wykonać takie czynności. I to już będzie bardzo zrozumiałe, dlaczego to może doprowadzać do szału. Kluczykiem otwieramy siedzenie kierowcy. Już, no jedną ręką trochę będzie ciężko, ale mam nadzieję, że jakoś się uda. Akurat jest ogrzewanie kanapy, więc mamy jeszcze do wykonania jedną czynność. Odpięcie przewodu. Na razie to sobie tu odłożę. Czy to już koniec? Mogę teraz odpiąć ten kabel do centralnego kufra? No nie, <laughs> nie ma tak łatwo. Skorzystamy tutaj z takiego fajnego kluczyka, który Odpowiada też za odkręcenie korka, ale nie będziemy odmieniać oleju. Odkręcimy śruby, które mocują siedzenie pasażera, tak? Żeby dostać się do kostki, którą jest podpięty przewód od centralnego kufra, trzeba wykonać właśnie te wszystkie czynności. Zdjąć siedzenie kierowcy, kluczykiem odkręcić śrubki mocujące siedzenie pasażera. Chwilę to trwa niestety. Moment, moment, to jeszcze nie, dobra. Teraz zdejmujemy siedzenie pasażera. Też ostrożnie, bo tam jest przewód, który zasila matę grzewczą. I tu mamy, jak widać, wyprowadzony przewód. Tu jest gniazdko, którym jest podłączony do instalacji całego motocykla. Teraz trzeba to odpiąć. To też w jakiś tam sposób. Nie będę teraz tego robił. I dopiero po wykonaniu tych czynności odpinamy kabel i możemy wypiąć z zatrzasków centralny kufer. No i tylko teraz co zrobić z resztą? W jednej ręce mamy jeden kufer, w drugiej być może drugi. Krew mnie zalewa. Dobra, chwila przerwy, żebym się lekko schłodził i doprowadził to wszystko do ładu i składu, bo naprawdę to jest doskonały przykład, jak bardzo dobrą ideę w jeden nieprzemyślany sposób można całkowicie przekreślić. I starczy tego wyzłośliwiania się na jego temat. Dzień się kończy, porozmawiamy w innej scenerii. I szybka zmiana scenerii, ale kontynuujemy temat, czyli dalej wyzłośliwiam się nad tym biednym motocyklem, ponieważ to nie koniec minusów. Takim dosyć oczywistym, typowym minusem dla konkretnie tego modelu są lusterka. A właściwie ich umiejscowienie, co jednocześnie jest plusem i minusem. Plus jest taki, że dzięki temu mamy, no można powiedzieć, perfekcyjnie odizolowane dłonie od warunków atmosferycznych, jak i wiatru, tak i deszczu. Minus jest taki, że widoczność jest dosyć słaba. Kurczę, ciężko będzie to pokazać. Być może to też zależy od wzrostu kierowcy, ale w moim przypadku to wygląda tak, że myślę, że w tym ujęciu to najlepiej widać. W tej chwili lusterko jest prawidłowo ustawione. Takie pole widzenia samo w sobie jest wystarczające, ale właśnie no, To przeszkadza i nie ma się jak pozbyć tego elementu z pola widzenia, ponieważ ani przestawianie góra-dół, lewo-prawo samego lusterka, no, powoduje to, że albo widzę nie tam, gdzie powinienem, albo mam ustawione optymalnie, ale wtedy właśnie w polu widzenia jest końcówka kierownicy. Drugim takim nieoczywistym minusem takiego ustawienia lusterek jest problem polegający na tym, że nie ma gdzie odłożyć kasku. Wiem, że nie powinno wieszać się kasku na prętach lusterek, ale nawyk jest nawykiem, przyzwyczajenie przyzwyczajeniem i mi się wydaje, że szczególnie w początkowej fazie użytkowania każdy kierowca R T K zaliczył coś, co kończy się dla wizjera właśnie, chyba tu widać porysowanie, ponieważ bo to często na szybko się gdzieś kask odkłada na kanapie, z przodu, z tyłu, gdzieś w jakimś innym miejscu i dopóki się tego nie dotyka i nie przechodzi, jest ok, ale wystarczy gdzieś trącić, kask spada. Są różne patenty, często są jakieś tu przymocowywane uchwyty, kółeczka, haczyki. Ja powiem szczerze, jeszcze tego tematu nie rozgryzłem. No i niestety to się właśnie skończyło tak, że no dwa albo trzy razy kask mi niestety spadł. No jak to bywa, oczywiście wizjer ucierpiał, a wystarczyłoby, żeby tu były normalne lusterka. Śmieję się trochę, bo wiem, że no mając nawet właśnie takie lusterka, nie powinno się na nich wieszać kasku, ponieważ tam się zbierają muchy, to się dostaje do wyściółki. No nie jest to ani przyjemne, ani zdrowe, ale no mówię, nawyk jest nawykiem. Ja akurat tak w poprzednich sprzętach właśnie niestety robiłem, odwieszałem kask na pręcie wsporniku lusterka. No i niestety teraz mam problem, bo nie mogę szybko zmienić tego przyzwyczajenia, a już minął prawie cały sezon. Jeszcze z takich kolejnych drobnych minusów to ten element. Nie wiem, dlaczego marka B M W cały czas upiera się przy tym rozwiązaniu nietypowym. Już dawno powinno być w takim miejscu, yy, wyprowadzone złącze U S B, przynajmniej A, a najlepiej U S B C. Akurat tu w tym U S B C bardzo dobrze by się sprawdziło, bez przerabiania wielkości otworu czy, czy zmian jakichkolwiek konstrukcyjnych. Upieranie się przy tym standardzie jest dla mnie absolutnie niezrozumiałe. Tu przy okazji pasażer też ma swoje gniazdo, ale też oczywiście w tym standardzie typowo B-, B M W. Nie pamiętam, on się D I N jeden nazywa, jakoś tak. Wystarczy tego pastwienia się nad tym motocyklem, bo to nie są same wady, bo ktoś pomyśli, że kurde chłopie, co ty kupiłeś? Tylko narzekasz na ten motocykl i narzekasz. Absolutnie nie. Narzekać tak naprawdę obiektywnie mogę co najwyżej na quick shifter. To jest rzeczywiście słaby element.
No to czas najwyższy przejść do zalet, ponieważ takie coś też ten motocykl posiada. Największe wrażenie na mnie zrobiła aerodynamika tego motocykla jako całość. Elektryczna regulacja szyby to nie jest jakiś zbędny bajer, absolutnie z taką tezą się nie zgadzam. Przy tak maksymalnie uniesionej szybie motocykl doskonale izoluje przed pędem powietrza, do tego stopnia, że można jeździć w kasku z otwartym wizjerem. Oczywiście nikomu tego nie polecam, ponieważ no, stwarza to pewnego rodzaju zagrożenie. Sam się o tym przekonałem, bo dwa razy zdarzyło mi się, że pszczoła czy osa mnie ucięła po prostu. Minusem latem może być to, że w kurtce przestają tak naprawdę działać wszelkie otwory wentylacyjne, ale naprawdę wystarczy opuścić szybę na sam dół i całkowicie zmienia się aerodynamika motocykla. Pęd powietrza już dostaje się w te otwory wentylacyjne, to jest naprawdę bardzo odczuwalne i pozwala przetrwać upały. Te wszystkie załamania, ukształt-, ukształtowanie owiewek, czaszy, bocznych elementów, kufrów powoduje, że motocykl jest niesamowicie stabilny przy autostradowych prędkościach, nawet z takim wyraźnym plusem. I nie ma znaczenia, czy jadę w czystym powietrzu, czyli przede mną nie ma nikogo, czy właśnie wyprzedzam tira, czy przede mną jedzie jakiś bus. Zawirowania powietrza wywołane innym uczestnikiem ruchów nie wpływają negatywnie na stabilność tego motocykla. To jest coś absolut-, absolutnie fenomenalnego. Takim dodatkowym bonusem tak rozbudowanych owiewek jest fakt, że wszystkie owady zatrzymywane są na motocyklu i kurtki motocyklowej nie trzeba tak często prać. Kolejną zaletą jest oświetlenie motocykla. To, że fajnie te ledy wyglądają, to jedno, ale światła długie, dzienne, no naprawdę może to klepane stwierdzenie, że robią dzień z nocy, ale nie wiem, czy to będzie widać. Działania tych LEDów jest obłędne. Plus do tego stabilizacja mm, światła mijania. Jest odbłyśnik zawieszony i regulowany przez najprawdopodobniej jakiś żyroskop. To powoduje, że wiązka światła, niezależnie od pochylenia motocykla, świeci cały czas tak samo, tak jakbyśmy jechali na wprost. Niezależnie jakbyśmy motocyklem bujali na lewo i prawo, po-, pochylali go, droga jest cały czas oświetlona w sposób prawidłowy i optymalny. Według mnie to jest rozwiązanie dużo lepsze od systemów, które wykorzystują doświetlanie zakrętów osobnymi elementami LEDowymi. Ten system miałem w K T M-ie.
Też można go zaliczyć na plus, ale jednak to rozwiązanie z, nazwijmy to, żyroskopowym stabilizowaniem światła mijania jest bezkonkurencyjne. Kolejny bardzo duży plus wynikający z zaawansowania technologicznego to ten kwadracik. To jest radar aktywnego tempomatu. Tradycjonaliści może powiedzą, że to jest zbędny gadżet, ale w praktyce jest to rozwiązanie, można powiedzieć tak, pozbawione wad. Aktywując tempomat, na wyświetlaczu pojawia się taka ikona. No w tej chwili ona jest szara, normalnie w czasie jazdy, gdy system działa prawidłowo, podświetli się na zielono, ale chodzi o to, że tym guzikiem wybieramy sobie odległość, jaką motocykl ma utrzymywać za poprzedzającym nas pojazdem. No, w sposób bardzo prosty. Największy dystans, średni, krótki. Jest to naprawdę bardzo fajnie zrealizowane. Można wtedy zapomnieć o manetce gazu. I to w takim pozytywnym sensie, ponieważ tradycyjny tempomat sprawdza się na pustej drodze. Jeżeli są inni uczestnicy ruchu, trzeba minimalnie zwolnić, czasami przyspieszyć. Tutaj ustawiamy graniczną prędkość, której motocykl ma nie przekraczać i resztę robi elektronika. I robi to naprawdę dobrze. Jedynym minusem jest to, że człowiek może się uzależnić od tego rozwiązania do tego stopnia, że po wyłączeniu może zapomnieć, że trzeba hamować. To trzeba o tym pamiętać. Ale przy długotrwałej jeździe autostradowej no, pozwala nie tylko odpocząć prawej ręce, ale też naprawdę w znaczący sposób podnosi bezpieczeństwo, ponieważ motocykl nie tylko zwalnia, zamykając przepustnicę, ale dohamowuje i to tak wyraźnie. To nie jest zbędny gadżet. Wydaje mi się, że ktoś, kto jeździ turystycznie, to, to jest element, który jako pierwszy powinien zamówić z opcjonalnego wyposażenia. I mówię to z pełną odpowiedzialnością. Hamulce to bardzo mocny punkt tego motocykla. Jest to system zintegrowany, więc w trakcie hamowania, niezależnie czy hamulcem zasadniczym, czy pomocniczym nożnym, komputer dobiera tak proporcje hamowania przodem i tyłem, by zachować stabilność i uzyskać maksymalną efektywność. Zmienne profile jazdy. To kolejny element, który w odbiorze niektórych motocyklistów może być uznany jako zbędny gadżet. Podobnie jak z aktywnym tempomatem, to nie jest zbędny gadżet. To nie jest sztuka dla sztuki. To jest fantastyczne rozwiązanie, które zmienia charakter całego motocykla, zarówno sposób reagowania na, ro-, na roll gas, mapy zapłonów, charakterystykę zawieszenia, w tle nawet gdzieś tam pracy układu hamulcowego.
Całość powoduje to taki efekt, że niezależnie w jakich warunkach człowiek jedzie, czy szybko, czy wolno, czy po gładkim asfalcie, czy po nierównym, motocykl cały czas prowadzi się optymalnie. Naprawdę nie zdarza się sytuacja, w której nagle kierowca stwierdza, że motocykl jest zbyt miękki, co mi się przydarzało na przykład przy G S-ie. On miał fajną charakterystykę takiego kanapowca, ale przy dynamicznej jeździe, szczególnie kiedy nie tyle dziury, ale tego rodzaju takie podbicia muldy pojawiały się, no destabilizowało to nieco motocykl i to było czuć. Tu tego nie ma. I nie wynika to tylko i wyłącznie z mniejszego skoku zawieszenia, ale właśnie ze zmienności charakterystyki tłumienia, dobicia. To zawieszenie nadąża za potrzebami chwili. Jak widać, ten model wyposażony jest w system nagłaśniający. No i pytanie, czy to jest zbędny bajer? No nie ma się co oszukiwać, tak naprawdę owszem. Czy się przydaje? Czasami tak. Yy, powiem w ten sposób. Yy, kiedy człowiek jest trochę znużony monotonią na autostradzie, fajnie jest odpalić sobie radio. Te głośniki są na tyle sprawne, to znaczy może inaczej. Nawet nie same głośniki, co ochrona przed wiatrem całej czaszy, yy, szyby, powoduje, że słuchanie muzyki jest jak najbardziej względnie komfortowe. Użyję takiego stwierdzenia. Nawet do prędkości stu kilometrów na godzinę. Z jednym zastrzeżeniem, dotyczy to kasków otwartych. Nie ma się co oszukiwać, przy kasku integralnym, no niestety wytłumienie dźwięków z zewnątrz jest dużo wyraźniejsze. I ten element jedyny bym powiedział, że to jest taki sztuka dla sztuki. O, ale reszta typu wyświetlacz, wyposażenie, powtarzam jeszcze raz, aktywny tempomat, profile jazdy, cała elektronika sterująca pracą tego motocykla, to jest coś fantastycznego. To jest naprawdę coś fantastycznego. Moje uwagi i opinie o tym motocyklu może zostały przedstawione w sposób nieco chaotyczny, za co z góry przepraszam. Nie jestem profesjonalnym testerem, nie mam napisanego scenariusza. To wszystko odbywa się tak naprawdę na żywioł. Starałem się, by ten film był możliwie obiektywny i mam nadzieję, że szczególnie pierwsza część filmu pokazała, że potrafię zachować dystans do własnego motocykla i nie idealizować go zbędnie. I myślę, że każdy, kto jest zajarany turystyczną jazdą, to powinien docenić i doceni yy, tą konstrukcję. Ale mi się wydaje, że jednak R T jest w tej chwili numerem jeden, jeśli chodzi o rynek motocykli turystycznych. Bardzo wąskim, zanikającym niestety, ale myślę, że może z czasem troszeczkę ta tendencja się odwróci. To byłoby na tyle. Dzięki. Myślę, że jeżeli w przyszłym sezonie będę kontynuował jazdę, to na pewno jeszcze pojawi się jakiś film dotyczący właśnie modelu R T.